A szabes, tak, szabes. O, religijna, bo z tego powodu, że jak już sobota, to szabes, to już sąsiad był, tam Wróbel przeważnie, to przepali piec i coś tam, no, gotowe, to ja nie wiem, ale piecy nawet oni sami nie palili pieca w sobotę, o, to takie oni byli pobożne. Ale prawdopodobnie <clears throat> jak ojciec umierał, to poduszką zadusili. Ale znaczy Żydów taki niby to robią, żeby nie męczył się od razu, już wiedzą, że już dochodzi, to poduszką i naciśnie, potrzymają taką. No. Coś tak podobne.
Wierzy pan w to?
A ja nie wiem, ale to jak to ojca zadusić, to ja nie wiem, czy matkę tam, coś tam, nie wiem. Bo to mówi już, nie żeby nie męczył się, żeby tego.
No
to tu mówili. A i mówili, na przykład moja matka z Krynek, to mówiła, jak chwycą i to macę, macę, to kręcili gdzieś tam w beczce, na kolce gdzieś tam i nie wiadomo skąd, gdzieś tam człowiek zginął, ale z daleka przywiozą żywego i wykręcą krew. I później to idzie na pół Polski, tak o. Było tak, było tak. I to w Krynkach, o, a nie wie pani tak. No. Tak. Tu gdzieś przy Kościelnej ulicy coś tego. A ja jak było tego, w Dzierżoniowie Żydami szył, to taka może, że córka była, właściwie Hanka, taka ładna, to matka zawsze, Władek był Żyd. I przychodził tam do, taka spółdzielnia, sześć Żydów, a ja siódmy. I zawsze macę, przyniesie macę, mówi, a masz, Mikołaj, macy. I każdy dzień mnie daje macę. To ja mówię, a ty wiesz, że to z tego, z krwią. Mówi, co ty, Mikołaj, mówisz z krwią? Z krwią tak, u nas jest, ale to tylko na przykład jak, prawda, już przed te święto, jakie, nie wiem, Purim, czy Święto to my otrzymujemy, ale to tylko narodziny, to taki malutki kawałeczek, to tam znaczy to już z krwią. No to mówię, a no to tak, bo ja nie jem, bo mówię. I później ja dałem 3 kilogramy mąki kupił, a masz piec tam sobie, ona zawsze upiecze i on niesie. Tak o, ale znaczy prawda, że, bo to on mówi gdzieś tam i rozsylają w kopertach po takim, no, narodzina tam kawałeczek i podzielę się, znaczy. No to tak, on tak mówił, ja nie wiem. A prawda to czy nie?